Cześć, witam serdecznie w 105. odcinku mojej serii. I zamykamy, moi drodzy, literę K. Ostatnią bohaterką na literę K na mojej półce jest Halina Kunicka. Debiutancki album, zatytułowany po prostu Halina Kunicka, ukazał się w roku 1966. Tak wyglądała Halina Kunicka przeszło 55 lat temu. Dokładnie 57, prawie 58 lat do tyłu. Ta pierwsza płyta już zawierała pierwsze przeboje artystki, takie jak Czumbalalajka, Będę zawsze uśmiechnięta, czy O czym milczę. Płytę wydał w 1966 roku Pronit. I mamy tutaj ten tak zwany Pronit rozmazany, czyli Pronit szary prosty. Proszę bardzo. Myślałem, że rozmazany, ale szary Pronit prosty. No to będzie wydanie troszeczkę późniejsze. Bądź może to być też first press. Tutaj akurat ten prosty Pronit to moim zdaniem jest to wydanie troszeczkę późniejsze. XL 322. Jak na 66 rok, powiem Wam szczerze, naprawdę nieźle ta płyta wygląda i widać, że została oszczędzona przez gramofon Bambino. Drugi album Haliny Kunickiej został wydany w roku 1967 i płyta nosi tytuł Panienki z bardzo dobrych domów. Panienki z bardzo dobrych domów. Czumbalalajka była wielkim przebojem na tym albumie debiutanckim Haliny Kunickiej. Natomiast drugi album Haliny Kunickiej, Panienki z bardzo dobrych domów, wydała w 1967 roku firma Muza Polskie Nagrania i ta płyta wygląda w ten sposób. Powiem Wam szczerze, że jak na lata 60. to one naprawdę, te płyty są bardzo fajnie zachowane, co było rzadkością w latach 60., ale czasami się pokazywało. Jest to okładka laminowana, jest to laminat. No i tutaj oprócz utworu tytułowego mamy takie kawałki jak Powiedz jej, Wrócę do ciebie, czy Marionetka. I numer katalogowy tego albumu to XL402, czyli rok 67. No i mamy tutaj klasyczną muzę. Również płyta jak na 67 rok w przepięknym stanie. W przepięknym stanie. Kupiona również w zeszłym roku w jednym z komisów płytowych, co po niektórzy wiedzą gdzie. Na kolejny album Haliny Kunickiej trzeba było czekać aż do roku 1970, kiedy to ukazał się album Kunicka i tutaj na tej płycie pojawiły się kolejne wielkie przeboje artystki. Wystarczy wspomnieć piosenkę z Kalinką, czyli legendarną rosyjską melodię oraz słynne orkiestry dęte. I tutaj też jest rzadkość, dlatego że tutaj były dwie wersje, a to jest rok 70, więc też to nie było aż tak oczywiste. Okładka sugeruje, że w środku może być mono i stereo, czyli XL i SXL. Numer katalogowy tej płyty to 594. A my tutaj mamy wydanie stereofoniczne. Mamy prosty pronit, ale mamy pierwsze wydanie stereo. Rok 1970 i również pięknie zachowany egzemplarz. Myślę, że odkupiony z jednej kolekcji, podejrzewam, od kogoś. Dlatego po prostu te płyty są bardzo fajnie zachowane. Orkiestry dęte rzeczywiście to jeden z największych przebojów Haliny Kunickiej. Natomiast my idziemy dalej. Ten odcinek będzie miał podtytuł Prawie komplet, bo chyba nie mam wszystkiego. I znowu tutaj prośba do Michała Bielskiego, jeżeli będzie oglądał, a myślę, że na pewno będzie oglądał ten film, niech się wypowie, bo myślę, że jeszcze chyba jednej na pewno, nie wiem czy nie dwóch płyt mi brakuje. Kolejny album, który posiadam Haliny Kunickiej, to płyta opatrzona numerem XL792. Czyli mamy tutaj do czynienia z płytą z roku 1972. Jako tytułowy utwór Halina Kunicka wybrała utwór Bułata Okudżawy Ach panie, panowie. Ten utwór również śpiewała Sława Przybylska. No i tutaj kolejne przeboje. Człowiek czeka, powiedzcie nam chłopcy. Właśnie, ach panie, panowie, jeszcze nie raz. Właściwie płyta najbardziej przebojowa. Tutaj mamy zdjęcia Haliny Kunickiej, nawet z jej prywatnego mieszkania. I tu mamy wersję monofoniczną, klasyczną wersję mono. Mam tą płytę w dublu, niestety drugi egzemplarz jest bardzo sfatygowany i nie posiada okładki, dlatego tą płytę zakupiłem po raz kolejny. Wydanie mono, klasyczny Pronit XL 792, wydanie z roku, płyta z roku 1972. Kolejny album Haliny Kunickiej to już była płyta dla mnie wysokich lotów, dlatego że Artystce, wokalistce, piosenkarce towarzyszy zespół Andrzeja Kurylewicza, jednego z największych polskich jazzmenów. Kiedy to w roku 1973 ukazał się album W innym lesie, w innym sadzie. Tutaj mamy takie utwory jak Wiosna, Smutne kochanie, Groźna dziewczyna, Cztery pory roku, czy Ostatnia próba. Ostatnia próba, tak. Większość utworów oczywiście skomponował Andrzej Kurylewicz. Tutaj mamy również utwory Stanisława Moniuszki, ale jednak jeżeli chodzi o teksty, to po prostu Halina Kunicka wykorzystała wiersze polskich poetów. Mamy tutaj chociażby wiersz tytułowy utwór W innym lesie, w innym sadzie do słów Bolesława Leśmiana. Mamy Po co żyjemy Władysława Broniewskiego, czy piosenkę o Wicie Stwoszu do słów Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Tak ta płyta wygląda. Rok 1973. I proszę bardzo, również wersja stereo, gdzie w 74 dopiero stereo weszło na dobre. W świetnym stanie. 50-letni egzemplarz, wręcz nie do wiary. <clears throat> Kolejny album Haliny Kunickiej, moi drodzy, to płyta zatytułowana po raz kolejny Kunicka. A na dobrą sprawę Od nocy do nocy. I tu właśnie nie wiem, czy to jest komplet, ale nie wpiszę tego jako komplet, bo chyba to nie są wszystkie płyty artystki. Od nocy do nocy, numer katalogowy SX 1429, czyli mamy już tutaj płytę z roku 77. Prosty pronit i tutaj na gorąco tytułowe Od nocy do nocy, Niepokój do wynajęcia, Białe tango czy Porzuceni narzeczeni. Kapitalna kolejna płyta. Tutaj mamy rewers i awers okładki. Zaglądnijmy do środka. Płyta z jednego źródła, także też będzie w świetnym stanie. A jakże? Proszę bardzo. Mamy.
To jest rok 1977, czyli też płyta już prawie 47-letnia. Zarówno okładki, jak i płyty naprawdę no, w świetnym stanie. Jak na te lata i jak na tych artystów. I kolejny album Haliny Kunickiej, który można śmiało nazwać koncept albumem. To 12 godzin z życia kobiety. Bardzo proszę. Numer katalogowy SX 1617. Moi drodzy, tutaj maksymalnie stawiam, że jest to płyta z roku 1979. Na moje rozeznanie. 78, 79 rok. 79 bliżej. 12 godzin z życia kobiety. I co jest rzadkością przy polskich płytach? Mamy zachowaną oryginalną wkładkę z tekstami. Proszę bardzo, tak ona wygląda. Okładka tutaj tak jakby w kształcie zegara, a z przodu zdjęcie artystki. No i tutaj mamy, wymienię jeden <laughs> utwór z tej płyty, ponieważ jest związany z moim imieniem. Utwór 9 na tej płycie. Halina Kunicka nagrała taką piosenkę Pan Marcin śpi. Nie, nie wybieram się jeszcze do spania, słuchajcie, jeszcze <laughs> zamierzam coś nagrać, ale tak mi się właśnie to skojarzyło właśnie z tą płytą. Natomiast no lata 80, może nawet i 80 rok, bo tutaj widzę już biały pronit, więc będzie to końcówka lat 70., początek 80. No i moi drodzy, rok 1984. A w roku 1984 Halina Kunicka nagrywa nie tyle ostatnią płytę na winylu, ale ostatnią płytę z tego, co się orientuję, w ogóle. Album Co się stało? To ostatni album Haliny Kunickiej, już go pokazuję. Proszę bardzo, tak ta płyta wygląda. Co się stało? Tutaj Kolęda na cały rok. Ja w pierwszej dorosłej sukience. Myślę, że to są dwa największe przeboje z tej płyty. 84 rok i już widać, że zmieniono numer katalogowy na PLP 0007. Czyli tutaj mamy już ten Pronit taki, który znamy. A jeszcze nie, jeszcze na prostym. Jeszcze na prostym. To jeszcze były te z tamtego okresu tłoczenia. Bo jeszcze później był zmieniony ten Pronit. Tak ona wygląda, płyta w idealnym stanie. Moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do litery L. Polskiej litery L. Zapraszam.